Witam Was bardzo serdecznie w pierwszej zapowiedzi meczu Wisły Kraków w tym nowym sezonie, czyli sezonie 2023-2024. Pierwsza liga, no wciąż pierwsza liga, która w tym sezonie moim zdaniem pod kątem w wielu aspektach będzie, myślę, że nawet ciekawsza, bo wiele no, ciekawych zespołów, tak nawet tak w kontekście wyjazdów, wydaje mi się, że tutaj to też będzie plus. Taki, no oczywiście ktoś powie, pocieszasz się, bo musisz się pocieszać grając w pierwszej lidze, ale myślę, że warto też wyciągać pewne plusy, ale plusem, którym by tutaj wyróżnił na samym początku, tak na wstępie, to na pewno fakt, że Wisła się naprawdę wzmocniła. Widać było tutaj plan od początku do końca i ten plan jest naprawdę bardzo mocno realizowany i moim zdaniem to jeszcze nie koniec transferów Wisły Kraków, ale no oczywiście w większości te transfery są dopięte. Gramy pierwszy mecz z Górnikiem Łęczna, zespołem, który myślę, że to jest taki średniak, ale taki mocny średniak i który, kto wie, być może jeżeli to Ireneusz Mamrot dobrze poukłada, a trzeba tak sądzić, to uważam, że to jest zespół również, który będzie gdzieś tam na pewno spokojnie się utrzyma, a może gdzieś tam w niektórych spotkaniach namiesza. I ważne, żeby w tym meczu nie namieszał, żeby tutaj Wisła pokazała swoją wyższość, bo jakby nie było, to kadrę Wisła Kraków ma lepszą i uważam, że ten mecz Wisła Kraków wygra tak 2-0, myślę skromnie, bo znaczy skromnie, no tak sądzę, że taki to będzie wynik, gdzie Wisła będzie kontrolowała to spotkanie, będzie stwarzała dużo sytuacji, kilka sytuacji zmarnuje, ale generalnie rzecz biorąc będzie zespołem lepszym. Ale zanim o Wiśle Kraków i o sytuacji kadrowej i o tym, jak to może wyglądać, to powiedzmy słów kilka o kadrze Górnika Łęcznej. Słuchajcie, pierwsza sprawa, Lukas Klemens dołączył tam do tego zespołu i taka moja opinia na temat Lukasa Klemensa. Słuchajcie, no w Wiśle no raczej miał jakiś tam swój taki moment nie najgorszy, gdzie ten, ale no częściej był gdzieś tam, no kojarzy nam się ten duet Janicki-Klemens dosyć źle, dosyć niesympatycznie, więc w mojej ocenie to ciężko mi powiedzieć, czy to będzie dobry zawodnik, czy ten zawodnik będzie się wyróżniał. W mojej ocenie niekoniecznie i uważam, że kto wie, czy on będzie zawodnikiem podstawowego składu, a jeśli będzie zawodnikiem podstawowego składu, to czy też takich prezentów nie będzie rozdawał oponentom, swoim przeciwnikom w niektórych spotkaniach, bo to jest piłkarz taki dosyć elektryczny, który no, nie ma rozegrania, no nie jest to wirtuoz, na pewno to nie jest wirtuoz, którego by można tutaj za wszelkie ceny trzymać w klubie, ale na pewno jest to piłkarz, który pracuje, który na pewno nie można powiedzieć, że nie ma charakteru, więc jakby tutaj nie jest to na pewno jakiś najgorszy ruch, skoro się na takiego piłkarza zdecydowano. Jest oczywiście Deamo z takich ciekawszych zawodników. Jest Marcin Grabowski, który przyszedł z Termaliki. Jest Zbozień, jest również z takich Crazy, też piłkarz, który się wyróżnia. Jest Damian Gąska, którego no, wielu chciało w Wiśle Kraków w tamtym sezonie. Jest Kozak, jest nasz lewy, tak to jest na Transfermarkcie określone, lewy napastnik Piotr Starzyński, także jest to akurat wypożyczenie, więc zobaczymy, jak tam sobie Piotruś poradzi. No i tak naprawdę to jest tyle. No i jak już wspomniałem, trenerem tego zespołu jest Ireneusz Mamrot. No, wydaje mi się, jak już powiedziałem, że jest to zespół, który no, pewnie nie odegra najważniejszych roli, to nie będzie zespół, który będzie bił się o awans, ale na pewno będzie to zespół, który będzie zespołem solidnym, tak sądzę, chyba że się pomylę. Myślę, że Mamrot też jest trenerem przyzwoitym i powinien sobie ten zespół dobrze przygotować do sezonu i pewnie tak jest. Ale w mojej ocenie wydaje mi się, że tutaj to nie jest zespół, którego się powinniśmy bać. Nawet powiem więcej, Wisła to Wisły Kraków powinni się bać, a nie odwrotnie. No i miejmy nadzieję, no ja powiem wprost, ja od początku mam duże wymagania, bo co by nie gadać, słuchajcie, no to jest Wisła Kraków ma taką kadrę, którą naprawdę no wręcz musimy wygrywać te spotkania z takimi zespołami. I ja uważam, że no Wisła musi zająć miejsce przynajmniej w top 2 na koniec tego sezonu, bo uważam, że kadra to ile zainwestowano w nowych zawodników, naprawdę zrobiono wszystko dla inaczej. Radosław Sobolewski ma naprawdę, no chyba ciężko sobie wyobrazić, żeby on miał większy komfort pracy, więc jeżeli no nie będzie wyników, no to myślę, że Radosław Sobolewski pożegna się z klubem, no bo wiadomo, no ciężko sobie, powiem wam wprost, no ciężko mi sobie wyobrazić, żeby jakikolwiek trener w ostatnich latach miał tak dobrą sytuację, mam tu na myśli oczywiście trenerów Wisły Kraków, miał tak dobrą sytuację kadrową. Dobrze, przejdźmy sobie do Wisły Kraków. Powiem o raporcie medycznym, który pewnie już doskonale, doskonale znacie.
Nie zagra Talar i tutaj to jest nieobecność 3 z 4 tygodni podobno. Nie zagra również Ulga, który trenuje częściowo i nie zagra niestety Sapała, który no zgłosił pewną dolegliwość mięśnia czworogłowego i on również w tym spotkaniu nie wystąpi. No cóż, no tego Igora najbardziej szkoda, bo wydaje mi się, że no idealnie by tutaj się skomponował tą drugą linię. No niestety Wisła Kraków będzie musiała sobie poradzić nieco inaczej, ale miejmy nadzieję, że sobie poradzi. No bo jak nie, no to będzie źle, to będzie bardzo źle, no bo ta druga linia jest podstawą, nie ma już Jamesa Igbekeme, nie ma, no jest Basza, który jak wiecie po ostatnim odcinku Wiślackiego Q&A, no to już niektórzy, no i słusznie zresztą twierdzą, że to już nie jest piłkarz nawet na pierwszą ligę, ten piłkarz już trochę nie dojeżdża, bo jest troszeczkę za wolny, dokładność podań, dokładność dośrodkowań, no bardzo mu spadła, więc jakby też, no nie dziwię się, że po prostu jakby to powiedzieć, no po prostu Basza jest troszkę krytykowany, ale oprócz tego Wisła naprawdę ma kim grać, bo jest Goku, jest Alfaro, jest naprawdę wielu, wielu piłkarzy. Jest też przecież Baena, który niedawno dołączył. Nie wiadomo, czy on wystąpi w tym meczu, czy będzie zgłoszony do kadry na to spotkanie, czy zadebiutuje, ale z całą pewnością na pewno jest to też ciekawy gracz. Jest też Satrustegi, tak? Nowy środkowy obrońca. Jakby wiele, no jakby tutaj też ciężko wskazać, jaką jedenastką w ogóle wyjdziemy, bo to jest wielka, wielka zagadka, no to tylko wie Radosław Sobolewski. Wiemy za to, kto będzie na bramce będzie to Ratoń, który no, pokazał się po prostu z lepszej strony niż Mikołaj Biegański. Ja uważam, że trochę niesprawiedliwą kwestią jest to, że właśnie atakuje się tego nowego bramkarza, że on dlaczego? No wygrał rywalizację z Mikołajem Biegańskim i ja uważam, że też czas dla Mikołaja próba jakby charakteru, tak? By po prostu pokazać swoją jakość, wywalczyć sobie to miejsce i uważam, że to jest właśnie, myślę, że może to wyjść na dobre Mikołajowi, więc tak naprawdę, wiecie, to, że teraz rywalizację wygrał Ratoń, to tak naprawdę może się okazać, że że za jakiś czas straci to miejsce i to wszystko zależy właśnie od tego, jakie podejście będzie miał do tej sytuacji Mikołaj Biegański, tak? Czy powalczy o swoje, czy po prostu będzie strzelał focha. No zobaczymy. Ja akurat nie zgodzę się tutaj z częścią kibiców, że źle. No niech gra ten, który jest w danym momencie najlepszy, a skoro tak uważa Radosław Sobolewski, to ja w to mu wierzę. No na pewno też przyszli napastnicy, bo jest na przykład taki Sobczak, który naprawdę ma możliwości. Jest też skrzydłowy Alfaro. Naprawdę tutaj nagle się okazuje, że naprawdę Wisła Kraków tą siłę ofensywną ma naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Został też Dawid Żunka, także oczywiście odeszło kilku kluczowych piłkarzy, jak Fernandez, jak Igbekeme, jak wielu piłkarzy, ale tak naprawdę jak Mula, tak? Ale ten kształt został i myślę, że ta filozofia dalej została ta sama, która się po prostu w tamtej rundzie sprawdziła, więc za tym trzeba pójść. No jak powiedziałem, no Wisła powinna ten mecz wygrać. Będę na pewno ten mecz, no będę bardzo kibicował Wiśle Kraków, bo to jest ten pierwszy mecz, takie można powiedzieć trochę nowe otwarcie. Wszyscy liczą, że ten sezon będzie trochę spokojniejszy i tutaj no innej możliwości niż awans po prostu nie widzimy. Dobrze, no tyle o meczu i teraz czas powiedzieć coś, co to trochę mi się łezka zakręciła, gdy zobaczyłem tą informację, a mianowicie Jakub Błaszczykowski zakończył piłkarską karierę. Tak, nie tylko już reprezentacyjną, ale również już w ogóle piłkarską. Jest to oczywiście zrozumiała decyzja, myślę, że o tym wiedzieliśmy już od jakiegoś czasu, ale na pewno to, że ta informacja, no kurczę, no niektórzy się łudzili, bo wiadomo, że do Kuby mamy wielki szacunek, wielkie uznanie, wiecie, no to jest człowiek, który uratował ten klub, który poświęcił ten czas. Możemy czasem krytykować go za pewne decyzje podjęte już z samym zarządzaniem klubem, ale myślę to, jakim jest człowiekiem, to, że sportowo też wiele dał nam radości. No oczywiście już powrót do Wisły nie był już tak udany, bo to już jednak był piłkarz trochę zniszczony kontuzjami i ta kontuzja, której się nabawił 2 lata temu, no był takim, no no takim krzyżykiem, takim już raczej takim, no Kuba próbował dojść, zagrał mecz pożegnalny z Niemcami, zagrał te prawda 16 minut i zagrał je tak pozytywnie, że tak powiem, nawet miał swoją sytuację. Grał ogony w pierwszej lidze w poprzednim sezonie, także tutaj myślę, że zrobił wszystko, żeby wrócić, ale chyba on już sam nie ma już tej motywacji i też już się nie czuje na siłach, nie chce kolejnej kontuzji, nie chce kolejny raz cierpieć. Myślę, że też czasami trzeba sobie powiedzieć w pewnym momencie stop. Kuba teraz do takiego wniosku doszedł. No, szczerze spodziewałem się, dlaczego, no dużo na to wskazywało. Dużo na to wskazywało to, że się też długo zastanawiał, to, że myślę, że gdzieś tam chciał pewne rzeczy zakończyć. No i takie już oficjalne pożegnanie Kuby Błaszczykowskiego nastąpi 5 sierpnia podczas meczu z Stalą Rzeszów i tam właśnie legenda naszego klubu i w ogóle polskiej piłki zostanie pożegnana. Wielka szkoda oczywiście, że gdy wrócił do Wisły, no to tych bramek i asyst więcej nie zanotował. No ale cóż, no ale pomógł w naprawdę trudnym okresie, pokazał wielki charakter. To, że czasami popełniał różne wypowiedzi, że czegoś nie zrobił, to myślę, że jest mu zapomniane, jest wielką legendą i tak zawsze będzie na wieki wieków, że tak powiem. Także tym akcentem kończymy ten materiał. Oczywiście zapraszam Was do komentowania tego filmu. Możecie napisać jakieś swoje wspomnienia, jakieś swoje skojarzenia z Jakubem Błaszczykowskim i w ogóle co sądzicie o tym właśnie nadchodzącym spotkaniu z Górnikiem Łęczna. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Piona!